Jestem Karol z Piotrkowa i mam do pana prezesa pytanie. Jak może pan krótko skomentować fakt, że minister Błaszczak jest ścigany za to, że odtajnił coś, co kiedyś było tajne i być może miało być tajne, jeśli chodzi o obronę na linii Wisły? On jest w tej chwili ścigany przez bodnarowców. Dziękuję.
Pan wicepremier, pan minister Błaszczak zrobił wszystko, aby, drodzy Państwo, polska armia rosła w siłę. Przygotował tak wiele kontraktów na sprzęt militarny, na sprzęt wojskowy, sygnalizował, co się dzieje w strategii bezpieczeństwa, jeśli tak to można nazwać, przed dwa tysiące piętnastym rokiem. Mamy do czynienia, ja nie boję się tego słowa, wiecie Państwo, moim doradcą i jednym z bliższych współpracowników od lat jest profesor Sławomir Cenckiewicz, który prawa dla profesora. Więc w, w sprawie resetu i tego, co działo się i w polskiej armii, i w polskim życiu publicznym, byłem od samego początku. To jest przerażające. Natomiast akt sam ścigania pana ministra Błaszczaka jest kolejnym aktem, w którym, w którym władza nie radząca sobie z cenami, z rządzeniem, z rozwojem Rzeczpospolitej stara się odegrać na oczach wszystkich państwa spektakl. Spektakl, który pochłonie nasze umysły, który pochłonie dyskusję o sytuacji politycznej, społecznej, bo po prostu oni sobie nie radzą z rządzeniem Rzeczpospolitą. I to jest równie przerażające, co wymagające dla nas wszystkich. To jest na tyle wymagające, że my, drodzy Państwo, nie możemy do osiemnastego maja, do wyborów prezydenckich, które są najważniejszym wydarzeniem społeczno-politycznym w tej części Europy, a także, co najważniejsze, najważniejszym w Polsce, nie możemy dać się, drodzy Państwo, tym wszystkim sprowokować. Ludzie, którzy wykonali ogrom pracy przez osiem lat dla Rzeczpospolitej, są pomawiani publicznie, wydaje się wyroki publiczne, drodzy Państwo, ściga się kolejnych ministrów polskiego rządu, żeby była jasność. Ja jestem przekonany, jestem zwolennikiem tego, aby każdy, kto dopuścił się przestępstwa, za to przestępstwo odpowiedział. Nieważne, czy to jest polityk, minister, premier, czy zwykły obywatel. Tak, prawo powinno działać i być równe wobec wszystkich. Natomiast w jakiej my rzeczywistości, odpowiadając na pytanie pana, dzisiaj żyjemy? Wyroki zapadają w mediach, nikogo nie udaje się ostatecznie ani skazać, ani przedstawić zarzutów, a co dopiero A co dopiero wy-, wydać wyrok sądowy, szanowni państwo, i osadzić potencjalnie w więzieniu. To jest pewien komediodramat, w którym uczestniczymy, przyglądając się rachunkom za energię elektryczną i cenom na artykuły spożywcze, które są coraz większe. To jest kolejny dowód na nieudolność tej władzy, który za sprawą teraz, jak słyszę od pana ministra Błaszczaka, będziemy pewnie śledzić, czy tych, którzy ścigają pana premiera Błaszczaka, będziemy śledzić. Nie dajmy się, drodzy państwo, w to wciągnąć, ale brońmy przyzwoitych ludzi, którzy potrzebują reakcji społecznych, tylko nie dajmy sobie wmówić i nie dajmy się odciągnąć od rzeczy najistotniejszych, a więc przyszłości Rzeczpospolitej Polskiej, bo już były próby, jak pan wie i pewnie jak państwo wiecie, sprowokowania czy podważania nadchodzących wyborów prezydenckich kolejnymi aktami legislacyjnymi wychodzącymi z polskiego parlamentu i wzburzenia takiej społecznej emocji, że wybory będą nieuczciwe. Takie zagrożenie zawsze oczywiście jest i na to się trzeba przygotować, ale my swoją energię, drodzy państwo, włóżmy w to, w ruch kontroli wyborów, w zwycięstwo w nadchodzących wyborach i powiedzmy po prostu tej władzy nieudolnej pod względem zarządzania Rzeczpospolitą, że chcemy Polski ambitnej, chcemy Polski silnej i nie damy się oszukać tymi medialnymi show.
Mamy kolejne pytanie, proszę.
Dzień dobry, panie prezesie. Ja mam takie pytanie odnośnie młodych, bo jak jeżeli wiemy, każde państwo, które chce prosperować, chce się rozwijać, wchodzić w nowe technologie, prędzej czy później, chcąc nie chcąc, musi postawić na młodzież. Ja mam takie pytanie odnośnie, jaki pan ma pomysł, aby młody człowiek, który kocha swój kraj, urodził się, chce tutaj pracować, uczyć się, zakładać rodzinę, ci, którzy wyjechali, żeby powrócili do nas, jaki pan ma pomysł, aby zachęcić tego młodego człowieka, żeby ci, którzy zostali tutaj, zostali, się uczyli, pracowali, a ci, którzy wyjechali, z chęcią wrócili i nie żałowali tej decyzji. Dziękuję bardzo.
Świetne pytanie, bardzo ważne i zasadnicze. To naprawdę, dziękuję. O dwie sprawy pan zahaczył. O problem z demografią, który doskwiera Rzeczpospolitej. Tutaj u państw, w państwa mieście także jest problem z demografią, z ucieczką ludzi młodych do większych miast. I to jest właściwie w każdym powiecie. Ja odwiedziłem już ponad sto powiatów, które odwiedzam. Problem z demografią i z drugiej strony oferta dla młodych. Program z demografią zamierzam rozpocząć naprawę Problemu polskiej demografii. Z jednej strony oczywiście wspierając politykę społeczną, która została przyjęta przez rząd Zjednoczonej Prawicy przed piętnastego października dwudziestego trzeciego roku. Teraz jest zresztą kontynuowana przez obecny rząd i poczytywana jako swój własny sukces, ale dążę też do tego i trwają analizy wokół tego. Państwo polskie nigdy, szanowni państwo, nie przygotowało wielkiego projektu, programu narodowego repatriacyjnego. I pan też o tym powiedział. Jest, jest nas sześćdziesiąt milionów na całym świecie. Polaków poza granicami Polski jest dwadzieścia milionów. Wielu z nich oczywiście nie wróci, bo są w kolejnym pokoleniu poza granicami Rzeczpospolitej. Ale gdy spojrzymy na przykład na takie państwo jak Brazylia w Ameryce Południowej, to widzimy, że jest tam pewien potencjał, tam jest ponad milion Polaków, jest tam pewien potencjał, który pomógłby w rozwijaniu i polskiej gospodarki, i tym ludziom dał możliwość powrotu do Rzeczpospolitej. Więc moją odpowiedzią na kryzys demograficzny ma być duży projekt repatriacyjny, który już przygotowuję, a więc powrotu Polaków do kraju. To nie rozwiązuje jednak spraw młodzieży. Jeśli chodzi o młodzież, to przede wszystkim wasza troska dotyczy tego, czy będziecie mogli mieszkać w własnym mieszkaniu albo domu. Teraz już średnia młodych ludzi, którzy opuszczają swoje gospodarstwo domowe, jest dwadzieścia osiem przecinek dziewięć, zdaje się, około dwudziestu dziewięciu lat i ona ciągle rośnie. Coraz później młodzi ludzie wyprowadzają się ze swojego gospodarstwa domowego i młodzi ludzie boją się o to i martwią się o to, czy kiedykolwiek, drodzy Państwo, będzie ich stać na własne mieszkanie. Więc kwestia mieszkaniowa powinna być i będzie sprawą programową dla, dla mnie jako dla kandydata na prezydenta. Dwa, zakres nowych technologii, które też Pan dotknął. No, nie da się zbudować powagi Polski na arenie międzynarodowej i polskiej w zakresie budowy nowych technologii, gdy na Dolnym Śląsku zamyka się inwestycje Intela albo gdy Polska za sprawą obecnego rządu wpada do drugiej kategorii państw, które ze Stanami Zjednoczonymi przygotowują i te i półprzewodniki, i chipy, więc to jest zasadnicze. Pewnie osoby starsze nawet nie wiedzą, o czym roz-, ja już staram się tak dość ogólnie mówić. Część, wie, wiele z Państwa wiecie, a część... A, przepraszam, tak, przepraszam. E, natomiast tak, Polska powinna być, i to jest w ogóle wielka szansa dla nas dzisiaj. Gdy Donald Trump został prezydentem Stanów Zjednoczonych, my powinniśmy być liderem Unii Europejskiej w relacjach i bezpieczeństwa, i ekonomicznych, ale też powinniśmy być oknem na świat transatlantycki w Unii Europejskiej, na rozwój nowych technologii.